Z małym opóźnieniem, ale witamy Was w najnowszym odcinku Review terytory. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam dwie gry z dwóch różnych bajek. Pierwsza z nich jest The World's Ends With you. Przez użytkowników NDS staw oceniony jako najlepsza gra RPG na nds -a. I Space Invaders Extreme. Zaczniemy od Space Invaders. A na desert zostawimy sobie, a jakby inaczej, The World Ends With You. Tak więc... ...kultową, kultowej dwuwymiarowej strzelaniny, w której wcielamy się w postać pilota niewielkiego statku kosmicznego, stojącego do bezpośredniej walki z przedstawicielami obcych cywilizacji ale o tym na pewno każdy gracz wie, a przynajmniej powinien. Opisywany produkt przygotowany z okazji 30. rocznicy premiery pierwszej części Space Invaders Extreme, gdyż miała ona miejsce w 1978 roku. Edycja Extreme, ogólne założenie zabawy, pozostawia w niezmienionej postaci, dodając jednak wiele nowych elementów, których zadaniem jest spogacenie rozgrywki. Wszystko robimy na gambadzie. Tutaj praktycznie w tej grze nie używamy tak skrina. Lecimy dalej. Jednym z głównych usprawnień zawartych w owej edycji Extreme jest obecność wielu ciekawych power-upów, z których gracz może w dowolnym momencie zabawy korzystać. Udoskonalenia te dotyczą przede wszystkim zwiększenia siły ognia sterowanego dostatku. Dodając na przykład potężne lasy, gracz może też zmienić rozmiary, sterowane jednostki, chwilowo unieruchomić wrogów, czy stawać się niewrażliwym na ich ataki. Oprócz standardowego single-playera, Space Invaders Extreme, moduł oferowania tryb sieciowy. gracze wspólnymi siłami starają się likwidować wrogie statki lub przystępują do bratobójczej walki. Co ciekawe, to zabawy wystarczy pojedynczych zebra z gry. O, to naprawdę ciekawe. A na koniec informacje o grafice i muzyce. Oprawa wizualna z Space Invaders Extreme w bardzo dużym stopniu nawiązuje do oryginału, co w szczególności widać na przykładzie modeli statków kosmicznych. Zadbano jednak o liczne ekspl eksplozje czy ciekawe efekty towarzyszące używaniu zebranych power-up. -y. Całość dopełnia dynamiczny soundtrack utrzymany w klimacie techno. No mi się on nie podoba. No, zależy komu. Ja akurat jestem na tak. Tak więc przechodzimy do The Worlds Ends With You. Na początek. The World Ends With You jest grosz gatunku JRPG. Co ty nie powiesz? Które grać wciela się w rolę chłopca o imieniu Neku. Akcja, w odróżnieniu do większości gier tego typu, rozgrywa się we współczesnej Japonii. Przez co tytuł ten zaliczyć można do nurtu tak tzw. Bootbump fantasty. Miejsce starożytnych lasów i tajemniczych podziemi. Zajmuje tutaj rozświetlone neonami ulice Wielkiej Metropolii, wypełnione po brzegi ludzi. Tutaj teraz widzę walkę. Teraz. Proszę zobaczyć. Walka odbywa się na dwóch ekranach i jest bardzo zróżnicowana, ponieważ jest to pierwsze takie rozwiązanie, pierwsze spotkane przeze mnie w grach tego typu, na ds w których należy sterować dwoma, dwiema postaciami naraz. Tak więc przechodzę do fabuły. Fabuła gry nie jest skomplikowana. Kurcy postanowili skorzystać z tradycyjnego szablonu rozwoju postaci. Od zera do bohatera. Zabłysnę znajomością angielskiego. From zero to hero. No to dałeś ciała Od <laughs> Otóż <śmiech> pewnego dnia Neku budzi tajemniczy telefon informujący go o konieczności, o konieczności wykonania pewnego zadania. Nie podjęcie się go pociągnie za sobą... O. Niepodjęcie się go pociągnie za sobą katastrofalne skutki ze śmiercią Neku i zagładą całego Tokio, włącznie. A do tragicznego końca pozostało jedynie 7 dni. Kolejnym czynnikiem wyróżniającym The World's With You na tle innych japońskich gier RPG są lokacje, jakie, gry, jakie gracz ma okazję zwiedzić. Już nie... Jak już wspomniałem wcześniej, akcja gry rozgrywa się w wielkiej metropolii, a dokładnie w stolicy Japonii Tokio. No, wiem, że każdy wie. Dobrze, wiem, że wiesz, że stolicą Japonii jest Tokio. I wiem, że bolałeś, to nam przypomnieć, by opis był kompletny. Dobra. Ta uwaga ujdzie w tłoku. A teraz mi nie przerywaj, muszę kończyć. No dobra. Tak więc, dzięki temu projektanci mogli ukazać miejsca istniejące w rzeczywistości. Plusem takiego rozwiązania jest możliwość zapoznania gracza z kulturą współczesną Japonii, zachowaniem się ludzi, modą, muzyką, a nawet najczęściej spożywanymi w tym kraju posiłkami. Jakby ktoś nie wiedział, najczęściej spożywanym posiłkiem w Japonii jest sushi! Wow, naprawdę nie wiedziałem. No, to teraz wiesz. To sarkazm. Aha. Aha. Warte uwagi jest bez wątpienia również ścieżka dźwiękowa na którą składają się twory należące do najpopularniejszych współczesnych gatunków muzycznych, podczas rozgrywki możemy usłyszeć mieszankę rocka, techno nawet kopu W tej chwili widzicie sklep. Naczynki, ja mięc, nie tak więc podczas gry poza standardowymi opcjami rozgrywki ofernymi przez konsolę Nintendo korzystamy z budowanego mikrofonu oraz dodatkowego ekranu. Gra pozwala także, dzięki Wi-Fi, na wymianę z innymi graczami przedmiotami znalezionymi podczas planowania załóg w Tokio, jak i również na rozegranie w gronie czterech osób licznych innych gier. Następna walka. Teraz pokażę walkę przez kawałek czasu gameplay. walka została wygrana ogólnie gra warta polecenia w moim zdaniem no ja nie wiem, ja to zbytnio nie grałem A, A, tak więc jeszcze spowiem trochę o muzyce tylko nie w tej grze tylko Space Invaders techno, nie lubię techna mi się nie podoba, bez dagusztu zależy komu tak tak więc przejdźmy do oceny Stylistyka i wykonanie 9, muzyka 9, moi miodność również 9. Jakby ktoś nie miał powiedzieć 3, ocena ogólna 9. To był również zakaz, <gryny> <gryny> Plusy gry, odmienność, stylistyka, system walki, fabuła oraz muzyka. No a minusami są z wielu powodów, ograniczona przestępczość. No, jakby to tak jest ocena Space Invaders Extreme: grafika 7, muzyka między 8 a 9, a miodność można dać spokojnie 10, bo naprawdę co do grafiki w Space Invaders Extreme się nie zgadzam, ponieważ w tle widać ciekawe naprawdę tło, no i spokojnie tło. No i spokojnie dałbym dziesiątko No dobrze, ty masz swoją cenę, ja masz swoją no. Ale do The Watchers Review zgadzamy się w 100% Razem Nie ma zaprzeczeń, nikt nie ma uwag Tak więc, na tym zakończymy nasz program Zachęcamy tak. również do oglądania naszych poprzednich odcinków Do usłyszenia, żegnamy I pozdrawiamy wszystkich, którzy ja.